I konie ruszyły. Tam dobrze złapała start Striking Rose i ona poprowadziła. 1700 metrów do celownika, na drugiej pozycji Calmir po zewnętrznej, za nimi Camargo, dalej Nador, to są cztery pierwsze konie, stawkę zamyka Jedi, również z tyłu galopuje Magiani i także z tyłu jest w tej chwili Camargo. A tam trwa walka o prowadzenie między Calmirem a Striking Rose, te dwa konie. Do celownika jeszcze pozostało około 1200 metrów i Calmir prowadzi dość zdecydowanie. Na drugiej pozycji Striking Rose, na trzeciej tam jest Mallory, jest Camargo, cofający się Nador, Jedi i stawkę zamyka Bello Benito. Troszeczkę się rozciąga stawka na zakręcie. Camargo, przepraszam, Calmir dyktuje tempo. Calmir ucieka, na drugiej pozycji Striking Rose, na trzeciej Mallory, blisko jest Camargo. Do przodu już przeszedł Jedi, tam jest Nandor, jest Bello Benito i pozostałe konie. Na prostą wyprowadzi Calmir. Calmir bardzo ładnie zakręt tam ściął Jedi. Do celownika jeszcze ponad 500 metrów. Calmir próbuje uciekać. Zbliża się do kanatu. Polem finiszuje Striking Rose. Do celownika jeszcze jest ponad 200 metrów. Calmir, Striking Rose i tam finiszuje, jeszcze finiszuje Magiani. Troszeczkę dalej. Calmir, Striking Rose, Magiani. Trzy konie, 100 metrów do celownika. Striking Rose i Calmir. Za chwilę celownik, jeszcze 30 metrów. Calmir wygrywa, druga Striking Rose, trzeci jest Magiani. Dalej Jedi, Mallory, ostatni Bello Benito.